Czysta, zdrowa woda, której nie zabraknie żadnemu z mieszkańców miasta i gminy Margonin. Wszystko to dzięki nowej stacji uzdatniania wody. Każdy mógł z bliska zobaczyć, jak to działa podczas dnia otwartego w stacji. Towarzyszył mu piknik Przyjdź po zdrowie.
Stara stacja uzdatniania wody powstała w sześćdziesiątym drugim, trzecim roku, no i zaopatrywała Margonin. Wtedy w Margoninie na pewno dużo mniej mieszkańców mieszkało, Margonin się rozwija, zakłady pracy, zapotrzebowanie, potrzeby mieszkańców i oczekiwania coraz większe. Ostatnimi laty, jak gdyby no, nie byliśmy w stanie, zwłaszcza w okresie letnim, zapewnić wody odpowiedniej ilości, a zdarzało się, że i jakość tej wody też się pogarszała poprzez przeciążanie urządzeń, które żeśmy potrzebowa-, posiadali. No, nowa stacja na pewno zapewni mieszkańcom o wiele lepszą jakość wody poprzez sposób filtrowania tej wody, poprzez większe urządzenia, większy zapas, jeżeli chodzi o zbiorniki retencyjne. Do porównania e, mogę podać, że stara stacja e, posiadała dwa zbiorniki po pięćdziesiąt metrów, tutaj mamy dwa zbiorniki po trzysta metrów.
Budowa nowej stacji uzdatniania wody była koniecznością. Woda czerpana jest ze studni głębinowych o głębokości ponad sześćdziesięciu metrów, stąd pompowana jest do budynku technologicznego.
Tam w aeratorach jest napowietrzana, mieszana z powietrzem i następnie kierowana jest do filtrów wypełnionych złożem filtracyjnym, na których osadzają się zanieczyszczenia będące w wodzie. I następnie oczyszczona woda w ten sposób kierowana jest do zbiorników retencyjnych wody czystej, z których zestawem pompowym pompowana jest do sieci wodociągowej, do odbiorców.
Wydajność stacji to tysiąc czterysta metrów sześciennych na dobę, co w pełni zaspokaja potrzeby gminy Margonin. Bardziej obrazowo to prawie półtora miliona litrów wody, która jest zdatna do picia. Mogli się o tym przekonać mieszkańcy, którzy odwiedzili stację. Była to niepowtarzalna okazja do obejrzenia wszystkich urządzeń i usłyszenia opowieści o ich działaniu. Każdy zwiedzający dostał okolicznościowe upominki. To jednak nie wszystkie atrakcje pikniku. Połączono go z tak zwaną Białą Sobotą, czyli bezpłatnymi badaniami profilaktycznymi i poradami medycznymi.
Można sobie zrobić badania cytologiczne, mammograficzne, które uważam, że dla kobiet są bardzo ważne, jeśli chodzi o badania e, piersi. Niestety dosyć spotyka się e, dużo chorób związanych e, z nowotworem piersi. Wczesne wykrywanie raka piersi daje szansę nam na duże przy-, przeżycie. No i oczywiście walkę z chorobą. Tutaj odbywają się także e, Bada- odbywa się badanie dziecięcego endokrynologa, gdzie dzieci mogą, gdzie rodzice przychodzą z dziećmi i moż-, mogą się zbadać w kierunku na przykład chorób tarczycy, względem otyłości.
Właśnie z takiej porady skorzystał kilkunastoletni Patryk.
Przyszedłem tutaj, żeby się zbadać, ponieważ jestem, mam nadwagę i, i muszę, muszę pracować nad sobą i, i nauczyciele i doktorzy mi pomogli, dopomogli.
W jaki sposób ci pomogli?
Dali mi kilka ćwiczeń, które, które mogą mi pomóc z nadwagą.
Zdrowiu miał służyć również bieg rodzinny na dystansie dwóch i pół kilometra.
Grupa P Z U, e, konkretnie P Z U Życie, e, dofinansowało e, jedną z margonińskich e, fundacji. Chodzi o to, żeby propagować zdrowy styl życia, stąd też ten bieg dzisiaj. Bieg tak naprawdę nie dla czasu, bieg z całymi rodzinami, marszobieg e, tutaj przy stacji uzdatniania wody w Margoninie, przy tym festynie, e, cała masa badań, które są bezpłatne tutaj dla mieszkańców. To wszystko e, Ośrodek Kultury, Gmina Margonin i Grupa P Z U Życie.
Organizatorzy przygotowali jeszcze jedną atrakcję – pokaz lotniczy mistrza akrobacji Artura Kielaka. Pan Jarosław przyjechał z rodziną z Poznania specjalnie na ten popis.
Jego pokazy są zawsze bardzo efektowne i mnóstwo adrenaliny można przy okazji łyknąć. A po drugie, no zawsze to jest dobra okazja do tego, żeby rozpocząć sezon pokazów lotniczych.
Artur Kielak jak zwykle nie zawiódł. Akrobacje na margonińskim niebie zaparły dech w piersiach licznie zgromadzonej publiczności.